Wielu z was kroczy przez życie niczym we mgle, potykając się o kamienie, których nie dostrzegliście i znajdując skarby, których wcale nie szukaliście. I nadajecie temu wszystkiemu nazwę, która koi, ale jednocześnie głęboko was zwodzi. Szczęście albo przypadek. Patrzycie na sąsiada, któremu powodzi się bez widocznego wysiłku i mówicie, że los się do niego uśmiechnął. Spoglądacie na nagłą tragedię, która spada na uczciwą rodzinę i ubolewacie nad ich pechem, nad okrutnym zrządzeniem losu, nad chaosem zimnego i obojętnego wszechświata. Muszę wam jednak powiedzieć z powagą kogoś, kto od dekad zgłębia duchowe kroniki ludzkości, że to słowo, szczęście, jest być może największą opaską, jaką kiedykolwiek założono na duchowe oczy współczesnego człowieka. Wiara w ślepy traf jest duchowym odpowiednikiem przekonania, że dom buduje się sam tylko dlatego, że nie widzieliśmy architekta rysującego plany ani murarzy kładących cegły pod osłoną nocy. W mechanizmie wszechświata nie ma miejsca na przypadek, tak jak nie ma przypadku w biciu twojego serca czy w ruchu planet na orbicie. To, co nazywacie szczęściem lub pechem, jest w rzeczywistości waszą chwilową niezdolnością do dostrzeżenia linii sił, tych złotych i ciemnych nici, z których utkana jest gobelin waszego przeznaczenia. Nici, które, zapewniam was, zostały uprzędzione waszymi własnymi rękami w czasach, o których dawno zapomnieliście. Żyjemy w epoce, moi drodzy, w której ludzka świadomość została celowo przyćmiona. Od końca XIX wieku żelazna kurtyna, wykuta przez materializm naukowy, opadła na naszą percepcję. Współczesna nauka, z całą swoją arogancją i narzędziami do mierzenia materii, przekonała ludzkość, że jesteśmy tylko mięsem, kośćmi i zbiorem reakcji chemicznych, błąkających się w przypadkowym kosmosie. Mówią wam, że wasza depresja to tylko nierównowaga chemiczna w mózgu, że wasz sukces finansowy to kwestia znalezienia się w odpowiednim miejscu i czasie, a śmierć to absolutny koniec, po prostu zgaśnięcie światła. Taki światopogląd jest wspierany przez bardzo konkretne siły, które w antropozofii jasno identyfikujemy jako wpływy arymaniczne. Aryman, ta duchowa istota pragnąca przykuć człowieka do materii, szepcze wam do ucha, że nie ma ducha, nie ma planu, nie ma wyższej sprawiedliwości, jest tylko chaos i loteria. A dlaczego to robi?
Bo jeśli wierzysz w szczęście, stajesz się bierny. Jeśli wierzysz, że twoje przeznaczenie to kupon na loterii, przestajesz szukać przyczyn w sobie. Stajesz się ofiarą lub ulubieńcem losu, ale nigdy panem własnej duszy. To, co wam teraz wyjawię, to nie abstrakcyjne teorie, ale fakty możliwe do zaobserwowania dla każdego, kto rozwinął widzenie ponadzmysłowe. Widziałem w kronice Akaszy, jak każde z pozoru przypadkowe zdarzenie w życiu człowieka jest w rzeczywistości umówionym spotkaniem, matematyczną koniecznością duszy, zaprojektowaną tak, by obudzić wasze uśpione ja. Pierwszą wielką prawdą, którą musimy pojąć, by zburzyć iluzję szczęścia, jest prawo duchowej konieczności, działające poprzez to, co nazywamy karmą. Nie działa ono jednak w ten uproszczony, karzący sposób, o którym często słyszy się na wschodzie, ani w ten zniekształcony sposób, jaki znamy na zachodzie. Karma nie jest systemem nagród i kar, to nie kosmiczny sędzia rozdający cukierki albo klapsy. Karma jest organicznym prawem dążenia do pełni. Wyobraźcie sobie przez chwilę wasze ciało fizyczne. Jeśli skaleczycie się w rękę, wasz organizm natychmiast mobilizuje siły, by uleczyć ranę. Ciało nie osądza skaleczenia. Ono po prostu rozpoznaje naruszenie integralności i pracuje nad jej przywróceniem. Przeznaczenie działa identycznie. Kiedy w poprzednim życiu wykonaliście działanie, które spowodowało nierównowagę, może kogoś skrzywdziliście, a może zaniedbaliście rozwój jakiegoś talentu. Stworzyliście ranę w tkance waszej duchowej egzystencji. Wasza dusza w swojej głębokiej mądrości wie, że nie może ewoluować, dopóki ta rana nie zostanie zasklepiona. Więc to, co dzisiaj nazywacie pechem, ta przeszkoda nie do przejścia, ta strata finansowa, ta nagła choroba, nie jest karą z zewnątrz. To wasza własna istota duchowa, wasze wyższe ja organizuje wydarzenia w świecie fizycznym, by dać wam szansę na uleczenie. To tak, jakbyście przed narodzinami sami zamówili sobie tę trudność. Weźmy praktyczny przykład, który pozwala prześledzić wizja duchowa. Mężczyzna czuje, że ma pecha w miłości. Wszystkie jego związki kończą się zdradą i bólem. Woła o pomstę do nieba, pytając, dlaczego jest tak nieszczęśliwy. Nauka materialistyczna powie, że źle wybiera partnerki, albo że to statystyka. Ale wizja antropozoficzna ujawnia, że w poprzednim wcieleniu ten sam człowiek mógł traktować uczucia innych z chłodem i pogardą. Nie z czystego zła, ale z braku zrozumienia. Teraz, w tym życiu, jego własna dusza przyciąga partnerów, którzy są dla niego lustrem tamtego chłodu. Ból, który czuje, to nie pech, to lekcja, którą sam zaprogramował, by zrozumieć wartość lojalności i ludzkiego ciepła. Szczęście czy pech to tylko odbicia w zwierciadle czasu. To, co widzisz w lustrze, to ty sam, ale przebrany w kostium zewnętrznych okoliczności. Dlatego, gdy zdarza się coś dobrego, rzekomo przez przypadek, zrozum, to owoc twojego dawnego wysiłku, który właśnie dojrzał. A gdy dzieje się coś złego, to nie wszechświat cię prześladuje. To wszechświat podaje ci narzędzie, o które prosiłeś, by naprawić pękniętą część samego siebie. Druga prawda prowadzi nas na głębszy i bardziej niepokojący poziom. Chodzi o manipulację naszą percepcją przez siły opozycyjne, a konkretnie o grę między siłami lucyferycznymi a arymanicznymi, które tworzą iluzję przypadku. Współczesny człowiek znajduje się w duchowym ogniu krzyżowym. Z jednej strony mamy Lucyfera, który nadyma nasze ego, wypełnia nas pychą i każe wierzyć, że jesteśmy niesprawiedliwie potraktowanymi bogami zasługującymi na wszelkie szczęście tego świata bez żadnego wysiłku. Z drugiej strony mamy Arymana, tę zimną, intelektualną i materialistyczną siłę, która chce nas przekonać, że jesteśmy biologicznymi maszynami podległymi statystyce. To Aryman stworzył nowoczesne pojęcie przypadku. Pomyślcie o ekonomii, o teorii ewolucji Darwina, o fizyce kwantowej interpretowanej w sposób materialistyczny. Wszystko opiera się na prawdopodobieństwie, chaosie wypadkowej zdarzeń. To podpis Arymana. On chce, żebyś czuł się mały, bezsilny, jak liść na wietrze. Kiedy mówisz, miałem szczęście, nieświadomie oddajesz cześć Arymanowi, ponieważ zaprzeczasz duchowemu autorstwu swojego losu. Ale kryje się tu jeszcze większy sekret. Te siły nie tylko nas okłamują, one próbują ingerować w wypełnienie naszego przeznaczenia. Często to, co wydaje się uśmiechem losu, jak nagła wygrana dużej sumy pieniędzy bez pracy, może być lucyferyczną pułapką, mającą na celu zboczenie z drogi ewolucji. Jeśli twój plan życia, nakreślony w świecie duchowym, wymagał, byś nauczył się wytrwałości poprzez ciężką pracę, a nagle opływasz w niezasłużone luksusy, to nie jest błogosławieństwo. To może być manewr, by uśpić twoją sumienie.
Podobnie pewne przeszkody, które wyglądają na pech nie do pokonania, mogą być arymanicznymi próbami zmiażdżenia twojej woli, byś poddał się tuż przed osiągnięciem duchowego celu. Kluczem jest rozeznanie. Nie wszystko, co się świeci, jest duchowym złotem i nie wszystko, co boli, jest karą. Człowiek musi nauczyć się patrzeć na wydarzenia swojego życia nie przez pryzmat reaktywnych emocji, lubię to czy nie lubię tego, ale z chłodnym, obiektywnym pytaniem badacza duchowego, czego to wydarzenie ode mnie wymaga? Jaki mięsień mojej duszy ten ciężar ma za zadanie wzmocnić? Szczęście nie istnieje, ponieważ wszechświat nie marnuje energii. Każde spotkanie, każde spóźnienie w korku, które ratuje cię przed wypadkiem lub sprawia, że tracisz ważne spotkanie, każdy zbieg okoliczności, to wszystko jest zaaranżowane przez istoty elementarne i hierarchie duchowe pracujące nieustannie za kulisami widzialnej rzeczywistości. Jesteście obserwowani, prowadzeni i testowani w każdej chwili. Myślenie, że to fart, jest jak myślenie dziecka, które wierzy, że jedzenie magicznie pojawia się na talerzu, ignorując pracę rodziców w kuchni i na polu. To infantylna wizja rzeczywistości, którą antropozofia wzywa nas do natychmiastowego porzucenia. To prowadzi nas do trzeciej i fundamentalnej prawdy, do kontraktu kosmicznej północy i wyboru przed narodzinami. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego szczęście nie istnieje, musimy spojrzeć na to, co dzieje się, zanim przyjdziemy na świat. Większość ludzi żyje w błędnym przekonaniu, że życie zaczyna się w kołysce i kończy w grobie. To tylko mały fragment podróży. Pomiędzy śmiercią w poprzednim życiu a nowymi narodzinami dusza ludzka przemierza rozległe światy duchowe, oczyszczając się i poszerzając swoją świadomość. Istnieje ten kluczowy moment, który w moich książkach i wykładach opisuję jako kosmiczną północ. To wtedy człowiek, wspierany przez istoty wyższych hierarchii, zaczyna planować swoje kolejne życie. I mówię wam z całą pewnością mojej wizji, wy sami wybieracie swój los. Nie, nie wybieracie każdego błahego szczegółu, jak kolor koszuli, którą założycie we wtorek, ale wybieracie wielkie punkty zwrotne, największe wyzwania i, co dla wielu jest szokujące, wybieracie swoich rodziców oraz swoje ciało fizyczne. To, co nazywacie loterią genetyczną, urodzenie się ze słabym zdrowiem lub z końskim zdrowiem, w rodzinie bogatej lub w skrajnej nędzy, To nie jest loteria. To świadomy wybór dokonany przez waszą duszę w stanie świadomości o wiele wyższym niż ten, który posiadacie teraz. Dlaczego ktoś miałby wybrać życie w chorym ciele albo w kraju zniszczonym przez wojnę? W oczach materialisty to pech, to bezsensowna tragedia. Ale w oczach ducha te warunki mogą być jedynym sposobem na wykształcenie pewnych kluczowych cech, takich jak współczucie, odwaga czy oderwanie od materii. Dusza może spojrzeć w przyszłość i powiedzieć, aby nauczyć się prawdziwej pokory, której nie pojąłem przez 10 żywotów pełnych sukcesów, muszę urodzić się w stanie całkowitej zależności od innych. I tak oto ten, kogo świat nazywa pechowcem, w świecie duchowym jest bohaterem, duchem, który przyjął ciężkie brzemię, by przyspieszyć swoją ewolucję. Dlatego, kiedy zazdrościcie komuś szczęścia, zazdrościcie jedynie scenografii, nie znając scenariusza dramatu, który jest właśnie odgrywany. Nie wiecie, jakie ukryte ciężary niesie to powodzenie, ani jakie chwalebne wyzwolenie przygotowuje ten rzekomy pech. Przeznaczenie jest projektowane w mądrości przedurodzeniowego światła. Schodząc na ziemię, przekraczamy rzekę zapomnienia i ta amnezja jest konieczna, byśmy mogli działać w wolności. Gdybyśmy pamiętali wszystko, życie byłoby tylko odtwarzaniem znanego scenariusza, bez ryzyka i bez zasługi moralnej. Szczęście to nazwa, którą nadajemy naszemu własnemu podpisowi na kontrakcie życia, podpisowi, o którego złożeniu zapomnieliśmy. Kiedy spotykasz osobę, która zmienia twoje życie przez przypadek, tak naprawdę wypełniasz spotkanie umówione wieki temu. Linie losu są tkane z absolutną precyzją. Nie ma luźnych nitek. Czwarta prawda zmusza nas do zbadania ukrytej mechaniki spotkań międzyludzkich i rezonansu ciała eterycznego. Skoro szczęście nie istnieje, jak wytłumaczyć tajemnicze powtarzanie się schematów w waszym życiu? Dlaczego niektórzy ludzie zdają się wciąż przyciągać oszustów, podczas gdy inni o tej samej inteligencji znajdują lojalnych sojuszników? Współczesna psychologia nazywa to podświadomym wzorcem, ale nauka duchowa idzie znacznie dalej, wnikając w żywą substancję, która przenika wasze ciało fizyczne. Mówię o waszym ciele eterycznym, ciele sił formujących, gdzie rezyduje pamięć i temperament.
Musicie zrozumieć, że ciało eteryczne działa jak magnes o przerażającej precyzji. Nie przyciąga ono tego, czego świadomie chcecie. Przyciąga to, czym strukturalnie jesteście. Kiedy idziesz zatłoczoną ulicą, mijając setki nieznajomych, to nie przypadek decyduje, kto na ciebie wpadnie, kto zapyta cię o drogę, a kto spróbuje cię okraść. Istnieje niewidzialna wymiana sygnałów, cichy język między ciałami eterycznymi. Jeśli twoje ciało eteryczne nosi nieuleczone blizny bycia ofiarą, emituje specyficzny sygnał, częstotliwość, która jest nieświadomie wychwytywana tylko przez tych, którzy mają komplementarną skłonność do bycia agresorami. To klucz szukający zamka. Dlatego ten szef tyran, który zmienia twoje życie w piekło, nie spadł do twojego biura z nieba przez zły traf. Został dosłownie wezwany przez bariery czasu i przestrzeni, przez konfigurację twoich własnych sił witalnych, by odegrać dramat, który twoja dusza musi rozwiązać. Wiem, ciężko się tego słucha. Ludzkie ego, napompowane przez Lucyfera, woli narrację o pechowej ofierze. Wygodniej jest powiedzieć, nie mam szczęścia do wspólników, niż przyznać, moja struktura eteryczna jest tak skonfigurowana, że szuka zdrady, by obudzić we mnie niezależność. Ale tutaj leży prawdziwe niebezpieczeństwo. Dopóki nazywasz to pechem, nie zmieniasz częstotliwości nadawania. Możesz zmienić miasto, zmienić pracę, zmienić małżonka, ale pech będzie podążał za tobą jak wierny cień, bo ten cień jest rzucany przez ciebie. Antropozofia uczy nas, że jedynym sposobem na zmianę zewnętrznego losu jest zmiana wewnętrznej konstrukcji. Nie pomogą rytuały przyciągania szczęścia, jeśli twój organizm duchowy wciąż nadaje tę samą starą audycję. Prawdziwa zmiana losu, to co świat nazywa odwróceniem karty, następuje tylko wtedy, gdy poprzez ciężką pracę wewnętrzną, medytację i samowychowanie zmienisz strukturę swojego ciała eterycznego. Kiedy przetransformujesz niecierpliwość w tolerancję, strach w zaufanie, dosłownie stajesz się niewidzialny dla agentów nieszczęścia, którzy wcześniej cię dręczyli. Mijają cię na ulicy i cię nie widzą, bo zamek, którego szukali, zniknął. Przeznaczenie, moi przyjaciele, to kwestia fizyki duchowej, a nie boskiego kaprysu. Jesteście chodzącymi nadajnikami, a wszechświat jest tylko lustrem, które odbija wasz sygnał z powrotem do was, często ze wzmocnioną siłą, by upewnić się, że nie zignorujecie wiadomości. Docieramy teraz do piątej prawdy, być może najważniejszej, byśmy nie popadli w fatalizm, do paradoksu wolności w konieczności.
Słysząc, że wszystko jest wybrane, że wszystko jest karmiczne, wielu z was może poczuć przytłaczający ciężar, jakbyście byli marionetkami w niezmiennym scenariuszu. Jeśli nie ma szczęścia i wszystko jest już nakreślone, gdzie jest moja wolność? Czy jestem niewolnikiem mojej przeszłości? To ostateczna pułapka Arymana. Sprawić, byście uwierzyli, że karma to deterministyczne więzienie. Ale prawda, którą niesie nauka duchowa, jest wyzwalająca. Przeznaczenie determinuje co, ale twoja wolność determinuje jak. Karma przynosi zdarzenie pod twoje drzwi. Chorobę, stratę, spotkanie to jest nieuniknione. To rachunek do zapłacenia. Ale to, jak zareagujesz na to wydarzenie, jest całkowicie, absolutnie wolne. To tutaj ostatecznie grzebiemy szczęście i rodzi się prawdziwy człowiek. Dwie osoby mogą przechodzić przez dokładnie tę samą karmiczną tragedię, nagłą utratę całego majątku. Przeznaczenie, karma, stworzyło scenariusz bankructwa dla obu. Pierwsza z nich, uwięziona w iluzji pecha, gorzknieje, obwinia rząd, ekonomię, wpada w depresję i choruje. Oblała test. Karma nie została rozwiązana i prawdopodobnie powróci. Druga osoba, rozumiejąc język przeznaczenia, patrzy na ruinę i pyta: co los chce, abym zbudował teraz, gdy jestem wolny od moich starych posiadłości? Wykorzystuje katastrofę jako paliwo do kreatywnego odrodzenia. Wydarzenie było to samo, ale owoc duchowy biegunowo różny. Nie jesteśmy wolni od naszego przeznaczenia. Jesteśmy wolni dla naszego przeznaczenia. Wolność nie jest brakiem ograniczeń. Wolność to zdolność przekształcenia ograniczenia w stopień, po którym wchodzimy wyżej. Wyobraźcie sobie szachistę. Kiedy przeciwnik wykonuje ruch, jesteście zmuszeni poradzić sobie z nowym układem na planszy. Nie możecie udawać, że ten ruch się nie wydarzył. To jest konieczność, to jest karma. Ale wasza odpowiedź, wasz kolejny ruch, to tam leży wasz geniusz i wasza wolność. Wszechświat ciągle wykonuje ruchy przeciwko wam, bazując na waszych poprzednich partiach, poprzednich wcieleniach. Pech to wymówka przeciętnego gracza, któremu nie chce się analizować szachownicy. Ten, kto szuka inicjacji, wiedzy o wyższych światach, wie, że każdy moment kryzysu jest punktem rozwidlenia. To w tych momentach aniołowie zbliżają się i obserwują, czy zareaguje starym nawykiem, obwiniając los, czy obudzi suwerenne ja i stworzy nową ścieżkę.
Era Michała, czas, w którym teraz żyjemy, wymaga tej odwagi. Nie oczekujcie, że życie będzie gładkie. Życie bez karmicznych tarć byłoby życiem zmarnowanym, snem bez marzeń sennych. Dziękujcie za przeszkody, bo są one oporem niezbędnym, by wasze duchowe skrzydła nabrały siły. Bez grawitacji nie ma lotu, bez trudnego losu nie ma zdobyczy moralnej. Dlatego, moi drodzy przyjaciele, czas obudzić się z tego dziecięcego snu. Spójrzcie na swoje życie dzisiaj. Spójrzcie na ból, który nie chce odejść, na niespełnione pragnienia, na dziwne zbiegi okoliczności. Przestańcie nazywać to szczęściem albo pechem. To brak szacunku dla waszej własnej, świętej biografii. Zacznijcie praktykować to, co nazywamy spojrzeniem fenomenologicznym. Obserwujcie swoje życie tak, jakby to było życie nieznajomego, bez osądzania, szukając jedynie nici przewodnich. Praktykujcie każdej nocy ćwiczenie Rückschau, przegląd dnia od tyłu. Przewijając film swojego dnia wstecz, zaczniecie dostrzegać połączenia, które ukrywa normalny upływ czasu. Zobaczycie, że to przypadkowe spotkanie w piekarni było poprzedzone serią subtelnych myśli i uczuć, które was tam zaprowadziły. Zaczniecie dostrzegać rękę architekta i uświadomicie sobie z pełnym czci zdumieniem, że tym architektem jesteście wy sami. Ścieżka wiedzy duchowej to ścieżka radykalnej odpowiedzialności. To wyjście z pozycji dziecka, które czeka na prezenty od losu, do pozycji dorosłego, który współtworzy rzeczywistość z duchowymi hierarchiami. Nie życzcie przyjaciołom szczęścia, życzcie im siły, jasności umysłu i przebudzenia. Życzcie im odwagi, by zmierzyli się z zagadką, którą sami stworzyli. Zasłona się rozdziera. Czas niewinności minął. Tym, co kontroluje wasze przeznaczenie, nie jest ślepe koło fortuny, ale bezlitosna miłość waszego własnego wyższego ja, które nie spocznie życie po życiu, dopóki nie staniecie się tym, czym mieliście być od początku czasów. Wolnym, świadomym i pełnym miłości duchem. Wybór należy teraz całkowicie do was. Spać dalej w kołysce szczęścia, czy obudzić się do wielkości waszego własnego stworzenia.